Dzień dobry, trening logopedyczny już za Wami. Jeżeli nie, to zapraszam. Na początek parskamy jak koń, a teraz kląskamy językiem z aktywnym mięśniem okrężnym. A teraz unieruchamiamy żuchwę i tylko kląskanie językiem. A teraz na wydechu mówimy płynnie wszystkie samogłoski. A, I, O, U, O, E. A, I, O, U, O, E, A, I, O, U, O, E, A, I, O, U, O, E. Zobaczcie, żeby mieć aktywny mięsień okrężny. A teraz mówimy zdania samogłoskowe. Ala ma automatyczny aparat. Ala ma automatyczny aparat. Ola koloruje kolorowankę. Zobaczcie, jaka byłaby różnica. Ola koloruje kolorowankę. Ola koloruje kolorowankę. Inaczej roznosi się dźwięk, prawda? Ula kumuluje uczucia. Ula kumuluje uczucia. Zobaczcie, głoska U. Nie Ula kumuluje uczucia, tylko Ula kumuluje uczucia. Tłuste tłoki tłoczą tłuste tłuszcze. Tłuste tłoki tłoczą tłuste tłuszcze. Tłuste tłoki tłoczą tłuste tłuszcze. Uwaga na głoskę Ł, dzióbeczek i pięknie nam wtedy wychodzi. Nie tłuszcze, tylko tłuszcze. I nie są one tłuste, tylko tłuste. A może tłoczą je długo? Tłuste tłoki długo tłoczą tłuste tłuszcze. Powodzenia. Życzę Wam długiego i cudownego weekendu.